Nie, bo masz to wiem, bo muszę to
Tu lody są po 6 zł.
No ja też.
Która jest godzina, idziemy siedzieć tam na miasto.
Chodź, tutaj jest.
No tak. To ileż można, nie?
Nie ogarnij się, co by zrobić, żeby było dobrze.
Tak, tak, tak. Tak.
Idę zobaczyć.
No, na razie.
No i takie poprzewracane, to może bym poprawiła chociaż.
Dobrze jest.
Znaczy ten worek taki z motylem.
Na samym końcu, na samym końcu. Ja mówię, no to idziemy.
On niczego nie.
Szykuję tam. Oni się chyba pokłócili.
Był kiedyś, kiedyś.
No i kotki jeszcze, zobacz, mleczko piją. No. Taki fajny.
Tak. Dlatego ja...
No bo to mi się wydaje, młyn jest.
Nie, ale to my się zgadzamy, że to tak jest, tylko to
I kiedyś pojechaliśmy lodówka, już ledwo ciepła, nie? I mówię, my się jedziemy, kupujemy lodówkę. O, mówię, idziemy, kupujemy lodówkę. No i poszliśmy do sklepu. Ale no. I podświetlana i taka śmaka, uwaga, chodzę, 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 chodzę. Mówię, którą chcę?
By światło miała.
Ja już nie.
Ja do pani
Tak?
Nie mamy aż tak wielkiego wyboru. Tam
Tak, ale w razie czego.
Jedna z Nowego Sącza, jedna z Krakowa i dwie tak?
Koncertu, który będzie to koncert zatytułowany Duet Śpiewa. Tekst piosenek ludowych to nie jest proste, bo to są często stylizowane teksty i pewnie zupełnie inaczej się to wszystko pokazuje. I też żartowałam, pozwolę sobie ten żart przytoczyć. Znaczy moje pytanie może tak zabrzmiało żartowo. Zapytałam, jak przetłumaczyć nalewkę, napój alkoholowy. Pokaż proszę. Czy powiem? W ten sposób. Czyli proszę Państwa, ja widziałam już takie parę razy takie gesty, ale nie wiedziałam, że to jest język migowy. A to jest bardziej elegancko. No właśnie, takie ciekawostki z życia tłumacza języka migowego. Także proszę Państwa, dzisiaj dużo się tutaj u nas dzieje. Zachęcamy do tego, aby Państwo z nami się wspólnie bawili. Chociaż myślę, że tutaj przełom teraz nastąpił po obiedzie, tak?
Witamy Państwa serdecznie na dużej scenie.
O, już jest Pani Aneta. To słuchamy.
Witamy Państwa, dziękujemy <laughs> za zapowiedź. Zapraszamy bliżej, będziemy w repertuarze dla Państwa wykonywać dzisiaj utwory, szczególnie lata, myślę, 90., więc znane piosenki, znane, lubiane, więc jeżeli ktoś z Państwa będzie chciał sobie z nami pośpiewać, zapraszamy serdecznie bliżej tutaj sceny. A zaczniemy utworem z repertuaru Varius Manx pod tytułem Ruchome piaski. Ja, zamknięta szczelnie w swej skorupie, ja powoli staram się zrozumieć, czemu chroniłeś mnie. Wiem, że ciągle próbowałeś pomóc, wiem, że miałam twoje słowa za nic, wiem już, myliłam się. Teraz, gdy w ruchomych piaskach tonę i kiedy cała przeszłość przed oczami, rozumiem, rozumiem.
Dwie lodówki nam zostały jeszcze. 3 złote może pan by miał? Coś drobnego tutaj. Byłabym wdzięczna.
Jak umiem sobie z tym poradzić dzisiaj, zawaham się. Śpiewamy refren? Teraz mój i kiedy cała przyszłość przed oczami, rozumiem, rozumiem swój błąd. Choć cofnąć się nie mam szans, kiedy ziemia niknie pod nogami. I już wiem, że mogła wszystko zmienić. Rozumiem, rozumiem swój
Niech babci pomaga. Poprosimy jedną czarną kawę. A pani rozpuszczalną nam zrobi tę kawę? To jedną poprosimy czarną kawę i jedną szarlotkę.